Po sobotniej porażce w 31. kolejce z Zagłębiem Lubin z Ekstraklasą po 15 latach pożegnała się Lechia Gdańsk. Tym samym z ligi spadł ubiegłoroczny Pucharowicz, zdobywca Pucharu i Superpucharu Polski w 2019 roku i zespół, który przyzwyczaił kibiców do obecności w górnej połówce tabeli. Dla Gdańska oznacza to, że staje się najludniejszym miastem w Polsce bez klubu w Ekstraklasie, choć lada chwila może go przeskoczyć Wrocław. Spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, co sprawiło, że klub, który przez lata radził sobie przyzwoicie, nagle sięgnął niemal ligowego dna. Witam Was bardzo serdecznie, Futbol bez cenzury. Standardowo przypominam o ofercie od sponsora kanału BETFAN. Bonus 200% od dokonanej wpłaty na Was czeka w opisie, więc zachęcam oczywiście do zapoznania się z tematem, a my przechodzimy do meritum. Można powiedzieć, że zarówno sukcesy, jak i problemy Lechii zaczęły się na początku 2014 roku, gdy dobiegły końca zmiany właścicielskie w klubie. Drużynę przejęła wówczas międzynarodowa grupa kapitałowa ETL Group, na czele której stał Franz Josef Wernze. Jego majątek szacowano wówczas na 900 milionów euro i w Gdańsku można było zacząć marzyć o wielkiej piłce. Sam Wernze zapewniał: moje marzenia sięgają obecności Lechii na europejskiej arenie. Jesteśmy na dobrej drodze, by te marzenia i cele się ziściły, bo od początku rozgrywek drużyna znajduje się w ścisłej czołówce i oby tak już pozostało do końca sezonu. Reprezentantem niemieckiego biznesmena został natomiast Adam Mandziara, znany w świecie piłkarskim z pracy menedżera. Pomagał wyjechać na zachód m.in. Kamilowi Kosowskiemu i Jackowi Krzynówkowi oraz ze współpracy z RKS-em Radomsko i Wisłą Kraków. W Lechii objął fotel prezesa i przy wsparciu menedżera Mariusza Piekarskiego rozpoczął budowę drużyny. Ruszyła ofensywa transferowa zarówno na polskim, jak i zagranicznym rynku. Już w marcu wykorzystano też nadarzający się pretekst do zmiany trenera i zwolniono Michała Probierza. Zastąpił go Holender Ricardo Moniz, pierwszy od 53 lat zagraniczny szkoleniowiec Lechii. To właśnie wówczas ruszyła gdańska karuzela trenerska, która przez kolejne lata nie zwalniała tempo obrotów. Moniz odszedł po zakończeniu sezonu i zajęcia czwartego miejsca w lidze, najlepszego w historii Lechii. Ale on akurat sam zrezygnował dla lepszej oferty z TSV Monachium. Zastąpił go Portugalczyk Joaquim Machado. Dostał on do dyspozycji poważnie wzmocnioną drużynę. Do Lechii przyszli m.in. Ariel Borysiuk, Daniel Łukasik, Bartłomiej Pawłowski, Adam Buksa i spora grupa teoretycznie ciekawie zapowiadających się obcokrajowców. Problem był jednak w rozmiarze roszad kadrowych. Latem przyszło bowiem do klubu aż 21 piłkarzy, a i niewielu mniej odeszło. Trener nie dostał jednak czasu na zgranie drużyny i zwolniono go już po 9 meczach.
Tym razem zastąpił go Polak Jerzy Brzęczek. Gdy późniejszy selekcjoner także nie spełnił oczekiwań władz Lechii, doszło do bardzo kontrowersyjnej zmiany. Trenerem został Thomas van Heijsen, co było pierwszym tak jawnym dowodem układów rządzących Lechią. Niemiecki szkoleniowiec szybko zyskał nowy przydomek wśród kibiców, prześmiewczo nazywany inwestor. Tak był bowiem przedstawiany w mediach w początkowym etapie zmian właścicielskich. Zdaniem Michała Probierza, który w momencie przejmowania klubu przez nowego inwestora prowadził zespół, Van Heijsen miał lobbować za tym, by od razu zwolniono Probierza, a wtedy on sam zajmie jego miejsce. Ostatecznie czekał nieco dłużej, ale w końcu został trenerem Lechii. Niemcowi szło jednak w tej roli fatalnie i w dodatku popadał w konflikty z zawodnikami, publicznie krytykując m.in. Sławomira Peszkę i Milosza Krasicia. Otwarcie zarzucał najbardziej doświadczonym graczom brak etyki pracy. Grzegorz Wojtkowiak sugerował, że jego zachowanie mogło wynikać ze wspomnianych powiązań z inwestorami. Zdawaliśmy sobie sprawę, że nie jest przypadkową osobą, że kręcił się wcześniej wysoko. Może stąd takie zachowanie, może czuł się na tyle mocny. Rozmontował nam szatnię, wypowiedzi w mediach, że ten jest B, a ten niefajny, atmosfery nie budują. Krytyka musi być zasłużona, nie może być kierowana nienawiścią do drugiej osoby. Nie wiem, czy tak było u Van Heijsena. Ciągłe zmiany trenerów i hurtowe roszady w szatni to jednak tylko jeden problem Lechii. Drugim były ciągłe zaległości finansowe. W sezonie 2015-16 zaszkodziło to Podbeskidziu Bielsko-Biała. Zamieszanie związane z karą ujemnego punktu dla Lechii, najpierw go zabrano, następnie oddano, by potem ponownie odebrać, sprawiło, że górale w kuriozalnych okolicznościach trafili do grupy spadkowej zamiast mistrzowskiej i na koniec spadli z ekstraklasy. Gdańszczanom się upiekło, odjęty punkt nie miał większego wpływu na ich sezon. W 2017 roku prasa ujawniła, że zadłużenie klubu względem większościowego udziałowca sięga już 30 milionów złotych. W czerwcu tamtego roku Lechia otrzymała pierwszą karę od komisji licencyjnej za naruszenie jednego procesu licencyjnego, czyli niewykazania jednego zobowiązania transferowego oraz dwóch zobowiązań w stosunku do piłkarzy. Klub musiał zapłacić grzywnę w wysokości 400 tysięcy złotych. Pół roku później na Lechię nałożono kolejną karę za opóźnienia w spłacaniu zadłużenia. Oprócz grzywny odjęto drużynie jeden punkt w ligowej tabeli, tym razem już bez kolejnego zamieszania. Zamiast walczyć o europejskie puchary, gdańszczanie do końca bili się o utrzymanie. Lechia przestała być dobrym miejscem dla piłkarzy. Wskazywał na to Bułgar Simeon Sławczew, który w Gdańsku spędził na wypożyczeniu ze Sportingu Lizbona dwa sezony w latach 2015-17. Widziałem, jakie są problemy w Lechii z zarządzaniem, jak ludzie sterują klubem. Szczerze mówiąc, nie czułem się zainspirowany do powrotu do Gdańska, ale Sporting wypychał mnie, bym poszedł do Lechii raz jeszcze.
Było dużo zmian trenerów, pojawiły się problemy z pieniędzmi, co szybko stało się głównym tematem rozmów szatni. Myślę, że to właśnie dlatego nie odnieśliśmy sukcesu, a walczyliśmy do końca o utrzymanie. W pewnym momencie zaległości sięgnęły 5 miesięcy. W kolejnych latach sprawa zaległości w wypłatach wracała jak bumerang. Klub ciągle był z tego powodu obserwowany przez komisję licencyjną. Długi nie dotyczyły zresztą tylko piłkarzy. Śląsk Wrocław groził nawet Lechii sądem, która nie płaciła rat za transfer Sebastiana Mili. Bardzo często zobowiązania spłacano wtedy, gdy trzeba było uzyskać licencję na kolejny sezon. Żeby spłacać piłkarzy, klub szukał oszczędności za pomocą zwalniania innych pracowników. Pod koniec grudnia 2019 roku pożegnano dyrektora sportowego, członkinię działu marketingu, dyrektora oraz kierownika zespołu. Z kolei rok później grupa piłkarzy w składzie Rafał Wolski, Artur Sobiech, Sławomir Peszko i Błażej Augustyn złożyli do Polskiego Związku Piłki Nożnej wezwania do spłaty zaległości przez klub. Lechia szybko uregulowała zadłużenia wobec nich, ponieważ w takiej sytuacji mogli rozwiązać kontrakt z winy klubu. Władzom Lechii jednak wyraźnie się to nie spodobało, bowiem szybko trzej z wymienionych graczy, za wyjątkiem kontuzjowanego Augustyna, trafiło na listę transferową. Artur Sobiech odszedł do Ligi Tureckiej, a Peszko i Wolski trafili do rezerw. Wkrótce, gdy znów im nie płacono, ponownie do PZPN-u trafiło wezwanie do zapłaty. Tym razem Lechia spóźniła się z zapłatą i Wolski oraz Peszko wywalczyli rozwiązanie kontraktu z winy pracodawcy. Do tego Peszko wielokrotnie mówił, że odszedł także przez konflikt z trenerem Piotrem Stokowcem. Nie był zresztą jedynym, który kłócił się z tym szkoleniowcem. Działania Lechii przyciągnęły uwagę nie tylko Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale również UEFA. Europejska Federacja wszczęła postępowanie wobec klubu w marcu 2020 roku pod kątem przepisu finansowego fair play. Powodem był brak złożenia w terminie stosownych dokumentów przedstawiających próg rentowności klubu. Na szczęście dla klubu wszystko skończyło się najniższym wymiarem kary, czyli grzywną w wysokości 25 tysięcy euro. Choć UEFA i stosowanie finansowego fair play to temat na zupełnie osobny odcinek. W międzyczasie zaczęła rosnąć w klubie pozycja Pawła Żelema. W 2019 roku wrócił on do zarządu Lechii po kilkuletniej przerwie, a po paru miesiącach zastąpił Adama Mandziarę na stanowisku prezesa. Od początku swojej kadencji wzbudzał kontrowersje. Jeden z byłych pracowników mówił o nim: to bardzo dziwny człowiek, wiem, że gdy przyszedł do klubu, pojawiły się sugestie spotkania z dziennikarzami, przedstawienia planu rozwoju. Nie chciał tego. Mało tego, on po przyjściu do klubu nawet nie potrafił się przywitać z zawodnikami. Po kilku miesiącach piłkarze pytali się nas, pracowników klubu, czy to on jest prezesem, czy kto to w ogóle jest.
Pracownicy Lechii skarżyli się na jego zachowanie, a ocierało ono nawet o mobbing. Jeden z nich opowiadał anonimowo. Jeden z pracowników leczył się psychiatrycznie przez długie miesiące po zakończeniu współpracy z Lechią. 7 dni w tygodniu w pracy, wymagania nie do spełnienia, spotykanie się z ciągłą krytyką albo po prostu przypierdalanie się do każdego wymyślonego błędu. Bo można wytknąć błąd, ale w tym przypadku podkładano nogę tak, by do tego błędu dochodziło. W klubie tak naprawdę zaniedbywano wszystko, łącznie z marketingiem, wszystkie akcje promocyjne, które miały na celu przyciągnąć większą liczbę kibiców na stadion, były z automatu przez Żelema i Mandziarę odrzucane, bo po co wydawać na to pieniądze. Nierzadko na mieście napotkać można było jedynie plakaty zapraszające na mecze, które już się odbyły. Media społecznościowe bardziej skupiły się na podbijaniu rynku indonezyjskiego za pomocą zdjęć tamtejszego idola ściągniętego do klubu Egiego. Jeden z pracowników opowiadał: teraz jeśli jest marketing, to polega tylko na realizowaniu świadczeń sponsorskich. Wyjścia do kibiców nie ma, a jeśli coś takiego ma miejsce, to dzieje się z inicjatywy biura prasowego. Władze Lechii pod tym względem są po prostu niekompetentne i nie rozumieją potrzeby komunikacji z kibicami. W czerwcu 2022 roku Adam Mandziara w jednym z wywiadów wyraził chęć sprzedaży klubu. Momentalnie w mediach pojawiają się doniesienia o nowych inwestorach. Wszystko jednak kończy się na spekulacjach. Lechia natomiast gra coraz gorzej i grzęźnie w dolnych rejonach tabeli. Misję ratowania ekstraklasy dostaje anonimowy trener Dawid Badia, który notował fatalne wyniki w lidze cypryjskiej. Zastąpił on Marcina Kaczmarka, którego zwolnienie wielu zaskoczyło. Efekt był fatalny. Pod wodzą Kaczmarka Lechia zdobyła 20 punktów w 16 meczach. Po jego zwolnieniu z kolei gdańszczanie sięgnęli tylko po 6 punktów w 15 spotkaniach. Także po raz kolejny dochodzi do zmiany prezesa. Pawła Żelema zastępuje Zbigniew Ziemowit-Deptuła. On także szybko wmieszał się w konflikty i odsunął od drużyny Duszana Kuciaka, który w ostrych słowach wypowiedział się przed kamerami na temat sytuacji drużyny w lidze. Na jaw wyszły kolejne długi. Mecz z Widzewem był zagrożony z powodu zaległości wobec firmy ochroniarskiej. Biorąc pod uwagę okoliczności, nic więc dziwnego, że nie udało się uratować ekstraklasy, a to jeszcze nie koniec problemów Lechii. Gdańszczanie mogą bowiem pożegnać się z pięknym obiektem w dzielnicy Letnica. W przypadku spadku z ekstraklasy ulega bowiem rozwiązaniu dotychczasowa umowa klubu z miastem, którego własnością jest stadion Polsat Plus Arena. Klub nie chce wracać na stary obiekt przy ulicy Traugutta, ale być może będzie to nieuniknione. Szacuje się bowiem, że w wyniku spadku i braku pieniędzy od Ekstraklasy oraz Canal Plus Lechia może stracić od 20 do 25 milionów złotych. Niespełna rok temu klub podpisał umowę najmu z miastem na wynajem powierzchni stadionu do czerwca 2024 roku za 11,5 miliona złotych. Co ciekawe, do tej pory umowa była przedłużana co roku. Po raz pierwszy podpisano dwuletni kontrakt i pech chciał, że w środku jej trwania przydarzył się spadek. Degradacja może także oznaczać upływ wielu sponsorów. Co gorsza, niedawno zmarł właściciel klubu, Franz Josef Wernze. Stawia to pod znakiem zapytania najbliższą przyszłość klubu. Najgorszy scenariusz zakłada nawet start od czwartej ligi. Już raz w XXI wieku gdańszczanie przeżywali takie trudności, gdy w 2001 roku odbudowywali klub od rozgrywek A-klasy. Kibice biało-zielonych wierzą oczywiście, że uda się uratować choćby pierwszą ligę. Na pewno jednak przed Lechią ciężkie czasy i o powrót do ekstraklasy może nie być łatwo. A waszym zdaniem co sprawiło, że Lechia po 15 latach żegna się z Ekstraklasą? Zachęcam do dyskusji w komentarzach, a także do subskrypcji kanału. Zbliżamy się do 130 tysięcy. Dziękuję z tego miejsca. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia.